Słuchajcie, w tym odcinku opowiem Wam, skąd się biorą zakwasy. <clears throat> Po jakimś wysiłku fizycznym, tak, długo nie uprawialiście na przykład sportu i nagle, słuchajcie, zaczynacie uprawiać sport, to po kilku godzinach czy następnego dnia zaczynają Was boleć mięśnie. Dlaczego tak się dzieje? Wiele osób myśli, że po prostu tutaj gdzieś w mięśniach wydziela się, słuchajcie, kwas. Jest to nieprawda, tak? Tutaj się nie wydziela żaden kwas mlekowy, tutaj po prostu dochodzi do zerwania, tak? W mięśniach powstają takie malutkie, słuchajcie, ryski, tak? Malutkie ryski. Na przykładzie tutaj na przykład macie i tutaj takie malutkie ryski powstają. I te ryski do momentu, aż ten mięsień się nie wygoi, powodują właśnie ten ból. I co jest najlepsze po prostu na zakwasy? Słuchajcie, najlepsze na zakwasy to są takie trzy rzeczy. Masaż, czyli masujemy, bierzemy ciepłą kąpiel albo idziemy po prostu do sauny, tak? No i to jest wszystko, co możecie, słuchajcie, w tym przypadku zrobić.